Witam, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj bydymy robić kiełbasa wędzōno dojrzewająco z dodatkiem kultur bakterii, takich właśnie do salami, do chorizo i do kiełbas takich dojrzewających. <clears throat> Potrzebujemy do tego tak: 600 gramów karczku, 400 gramów boczku, 600 gramów łopatki, 200 gramów słoniny i 200 gramów wołowinki. Teraz to, co już mōmy pokrojōne w kostka, zostawiōmy, to w kosteczka, to już mōm pomelane, czyli karczuś i boczuś kroimy w kosteczka i widzymy sie za chwila. Karczek i łopatka bydymy mielić na oczku numer 12. Zobaczcie sie, jakie wielkie, jakie wielkie dziury. Boczuś pōdzie na szóstce, a wołowinka poleci na sitku numer 3, na nojdrobniejszym. Na razie zaczynamy dwunastką, karczek i łopatka. Leci na sitku numer 8. Przepraszam, pomyliłem się, nie na szóstce, tylko boczek robimy na ósemce. Łopatka na sitku numer 3. Dobrze, jak już wszystko mamy w misce, to teraz bydymy to przyprawiać. Przyprawy, jakie bydymy używać, to jest ziele angielskie, gałka muszkatołowa, majeranek, czosnek, czerwōnŏ papryka i jałowiec. Wszystkigo dōmy tak, powiym na oko, no może po pōł łyżeczki. Jałowiec, wiadomo, kulki ziela angielskigo, liść laurowy zmielymy w młynku, a reszta, które już mōmy, że tak powiym, sypkie, lądujōm do środka. I co ważne, żeby kiełbasa nōm dojrzewała, to mōmy te bakterie, tak ône sie nazywajōm. Taki majōm typ SHI 59. To sōm bakterie do właśnie wędlin dojrzewających. Te ôpakowanie nōm starczōm na teoretycznie 20 gramów na 100 kilogramów miynsiwa. Jŏ tu mōm ôkoło 2 kilo, czyli jŏ byda potrzebowoł tego dosłownie tyle, to jest pōł grama. Pōł grama tych bakterii. Te bakterie rozmieszczōm, te bakterie ważne, co? Trzeba je dodować na samym poczōntku, na samym poczōntku tego naszego, że tak powiym, mieszania. To jest ważne, żeby nie dosypywać ich później, tylko na samym poczōntku tego całego naszego procesu. Jŏ jak zmiela te wszystkie przyprawy i je tym wymieszōm, do tych przypraw dodōm te bakterie I to wylōnduje razym w naszym farszu. I bydymy to dopiyro potym miyszać. To biera sie za przyprawy na razie. Przyprawy z bakteriami mōmy w środku. Teroz wszysko miyszōmy. Ôczywiście zapōmnioł żech wōm powiedzieć ô soli peklowyj. No ale to je wiadōme, 18 gramōw na kilogram. Dużo tych przypraw żech doł, żeby to było take, żeby miało charakter te miynso. Teroz musimy to dobrze tym wymiyszać. Zostawiymy to w lodōwce na 24 godziny i jutro bydymy to ładować w szczewo i wyndzić później. Na razie to musza dobrze tym wymiyszać. Dobra, to z wami sie na razie żegnōm. Do dnia jutrzejszego. I tradycyjnie nastympnego dnia korba w dłōń i nabijōmy. No, starōmy sie to robić tak bardzij ściśle, żeby to było jak nojbardzij bez powietrza w środku. Zapōmnioł żech wōm tyż wczoraj dodać, żeby te miynso po wymiyszaniu, żeby te bakterie sie aktywowały, na 24 godziny, <laughs> na kilka godzin do ciepłego miejsca, 24 stopnie, żeby to miało. Jŏ to akurat wsadziōł do piekarnika, wyłōnczōnego ôczywiście, piekarnik żech zamknōł, tam takŏ tymperatura sie kształtuje ôkoło 24 stopni. No, i to by było na tyle. Jŏ to ładuja w szczewo i widzymy sie przi wyndzyniu. Tak, moi drodzy, ôtwiyrōmy i ôglōndōmy, co tam mōmy. Uuu, la, la. Powiym wōm tak, to już je. To już je. To mŏ być na złoty kolor tylko. Tu sobie wiszōm dwa pstrōngi, a tu mōmy, ja, ôna już bydzie. Dobra, na razie. Tak, moi drodzy, kiełbaska już sobie wisi i dojrzywŏ. Tydziyń czasu, tydziyń czasu, tymperatura ôkoło 13 do 20 stopni, przewiewne miejsce, jŏ to mōm w garażu. Powiym wōm, struktura tyj kiełbasy mi sie podobŏ. Jak ôna fajnie przeschnie, tak to bydzie wyglōndało i smakowało tak, jak wyglōndŏ, to bydzie gitara. Niy mōm tego dużo, 2 kilo. Tu sobie wisi taki wolny szczelec, tyn pōjdzie jutro do wody, do tego bułeczka świyżŏ i bydzie gitara. O, zobaczymy, ôdezwia sie za jakeś 2-3 dni, zobaczymy, jak to nōm sie zacznie wszystko fajnie tutaj kurczyć, że tak powiym. Nara! Eksperymynt, robimy eksperymynt w połowie tego naszego całego zadania. Lubiã sie powtarzać, powiym wōm, lubiã sie powtarzać. Zobaczcie sie to, czy ôn niy wyglōndŏ piyknie.
Czy tyn wōż niy wyglōndŏ cudownie? Zrobimy tak, połowa tego mojigo wynalazku, tej mojij kiełbasy dojrzewajōncyj zrobimy, zapakujymy to prōżniowo, bo w prōżni, że tak powiym, ta kiełbasa tyż bydzie dojrzewała. Tyż to bydzie dojrzewało. Połowa zostawimy powieszōno i sie bydzie, że tak powiym, dojrzewać na wolnym powietrzu, a połowa pakujymy do torebki. Bierymy moja prōżniowo pakowarka i połowa kiełbaski zapakujymy w prōżni i ôna sobie bydzie dojrzewała w lodōwce. Niy powinna być tako sucho jak ta, która bydzie dojrzewać na powietrzu. Zobaczymy, wpakujymy jōm do lodōwki i zobaczymy, co z tego bydzie. Na bok. Ładnie mōmy zapakowane w prōżni. I to lōnduje tyż na tydziyń, albo nawet dłużyj. Zobaczymy dłużyj, bo to czym dłużyj, tym ôna powinna być lepszŏ, niy? To lōnduje w lodōwce i to sprōbujymy ôtworzyć. Tamta ôtworzymy po tygodniu, czyli za 6 dni, a ta ôtworzymy zapakowanŏ prōżniowo po 2 tygodniach. I zobaczymy, jakŏ je rōżnica w smaku. Dobra, to bydzie to na tyle. Nara! Tak, moi drodzy, tydziyń czasu minōł. 7 długich dni żech musioł czekać na takie pyszności. Tak mōm nadzieja, no, jeszcze żech tego niy kosztowoł. Wszystko leci na żywo. Ukroimy na boczek. Kiełbaska, ôna niy je wcale w środku sucho. Ôna 7 dni była, dojrzewała, ale ôna w środku niy je sucho. Fajnõ mŏ kōnsystencyjõ takõ, że tak powiym, wilgotnõ w środku. Na zewnōntrz troszkã szczewo przyschło, ale w środku jest idealno. Kosztujymy to. Powiym wōm, to je kapitalne. Boże kochany, to je kapitalne. Ta kiełbaska jest, zobaczcie sie.
No, je kapitalnŏ. Tu mōmy tyn nasz wōrszcik, kery dojrzywoł, tak powiym, w prōżni w lodōwce. To musza tyż dzisiej skosztować. Niy ma szans. Wyciōngnymy ino jedyn, a reszta pōdzie z powrotym do dojrzewaniŏ lodōwkowego. Pachnie przecudownie. Bajka. Smak. <laughs> To je niy do ôpowiedzyniŏ. Ta je dużo lepszŏ. Tamta w tyj folii jeszcze bydzie tydziyń, jak niy dwa, w lodōwce dojrzywało, ale to je kapitalna. Ta kiełbasa je po prostu kapitalnŏ. Rōbcie, ludzie, rōbcie. Subskrybujcie mōj kanał. Wbijajcie łapy do gōry, bo nic lepszego żech jeszcze niy jŏd. Do tego świyżŏ bułka z masełkiym. No, normalnie. Poezja, poezja smaku.